Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Shakesa. Dzisiaj zaczynamy, moi kochani, od legendarnego lochu, ponieważ jest ostatni dzień na legendarny loch, więc zarzucamy sobie ulepszone jakości przedmiotu. Jest ostatni dzień na legendarny loch, zobaczcie, zostało 9 godzin, więc ja chcę szybko przepalić to, co mam, żeby tuż przed końcem po 17 już sobie dokończyć to, co się uda. Czy mamy na cokolwiek tutaj szansę? Trudno powiedzieć, ale spróbujemy. Mamy 3 klucze, trochę życia, spróbujemy dojść do 75 chociaż bossa. Myślę, że jeszcze tutaj przed 75 zaraz się pobijemy. Aha, chciałem uciec i się nie udało. No dobra. Można było się troszkę pobić, nie? Można było się troszkę pobić, ale myszka gdzieś nie chciała skręcić. Szkoda, że nie udało się uciec. Mamy 4 klucze i 10 komnat do pokonania. Zobaczmy, co tutaj nas czeka. Bździk, spróbujmy uciec. No, mamy dobry skill w uciekaniu, to trzeba przyznać. Dobra, otwórzmy te klucze, bo z nich nie skorzystamy później. Dobra, nic z tego. Złota komnata, pewnie jakiś troll. Jasne, że tak. I pewnie nie da się uciec. Jasne, że tak. Maciej to ma jednak skilla w tym wszystkim. Ale chociaż przynajmniej dostaniemy jakiegoś epika. Dobra, naszyjnik. Maciej to ma jednak skilla z tym wszystkim. No nic, spróbujemy po prostu zrobić 75 i tyle. Czy my to jesteśmy w stanie zabić? Nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, jesteśmy. I drugi epik. No i dobra. Klucz. Uciekamy. Walka. Uciekamy. No nic nam nie siada. <laughs> Kurwa, żadnej ucieczki nie mieliśmy. No dramat. Dramat, dramat, dramat. I teraz spróbujemy po prostu zabić 7-5 na ostatnim cooldownie, ponieważ no, mamy 9 godzin, więc zdobędziemy tam 36% powiedzmy. Coś tam może nam siądzie, może nie, zobaczymy. Więc no, dwa epiki z dziurą, więc to jest nawet fajne. Załóżmy sobie z powrotem nasze epiki do chodzenia, a nie do ulepszonej jakości przedmiotu i zbadajmy, co dostaliśmy. Dostaliśmy naszyjnik 424 z łączną odpornością, bardzo, bardzo fajny. I mamy nawet fajny gem, żeby to podmienić. Spoko. I drugi naszyjnik też 424 z premią PD do zadania. To ciekawe, nie? Że dostaliśmy dwa naszyjniki o idealnie takich samych statystykach. Co tu mamy na naszyjniku? Premię do złota 11, więc to 3 PD nie jest nam raczej do niczego na razie potrzebne, tym bardziej, że mamy tutaj maksa.
Czy będziemy zakładać sobie plus 34, jak mamy piękny gem 478? Myślę, że tak. Myślę, że sobie założymy to, myślę, że założymy sobie to. Myślę, że spróbujemy podnieść ten item, ile się nam da, czyli do piątki. No i mamy fajny naszyjnik. W międzyczasie możemy ten drugi naszyjnik, który zdjęliśmy, sprawdzić, czy nie będzie fajny dla naszego maga, a już widzimy, że będzie, bo nie dość, że da po 100 statystyk głównych, to jeszcze ma 90 ulepszeń i jeszcze ma gem o 40 lepszy, więc będzie zdecydowanie boostem dla naszej postaci, a to się rozmontuje. No a to nie wiem, co z tym zrobimy. Czy będzie to nam potrzebne na wieszak, żeby dostać 3 PD? Nie mam zielonego pojęcia, bo mamy tutaj już wszystko ustawione, tak? Mamy 3 PD i 12 zł, 6 PD, 8 PD i 23 zł, 11 PD i 23, 37, 50, czyli idealnie mamy wszystko ustawione, więc nie potrzebujemy tego ani zakładać, ani mieć na wieszaku. Gdyby to było 4 PD, to bym się zastanawiał nad tym. No i generalnie jest spoko. Coś tam mamy do kibla, coś tam mamy gdzieś tam. Wiedźma dzisiaj nie chce naszych rzeczy, ale to na zwykłym odcineczku. Idziemy do maga. U maga wiecie, jaka jest tragedia, bo dzisiaj ostatni dzień na tego pana, ja go klikam, klikam, klikam i gówno. Więc idealna tragedia. No nic, ale robimy dokładnie to samo, czyli ulepszona jakość przedmiotu. I idziemy zobaczyć przedostatni raz do legendarnego lochu, co nam się uda. Mamy 0 kluczy, więc sytuacja wygląda dość interesująco. Dostaliśmy pierścionek, fajnie. <laughs>
To, co widzisz, nie wróży dobrze.
I złoto, spoko. No mamy 0 kluczy, więc jesteśmy ograniczeni do chodzenia tam, gdzie nas droga prowadzi, nie? Więc spróbujmy jakiś klucz zdobyć. Aha, złoto. Złota komnata, pewnie troll. Dokładnie, no bo przecież kolejna złota komnata, czas na kolejnego trolla. Nie, kamień, dobra, lepszy kamień niż lawa. 300 tysięcy kamienia, niesamowite. Nie mamy klucza, więc przyjmujemy pułapkę na mordę. No więc takie wiecie, no my tutaj na magu to 50 nie zobaczymy. Nie zobaczymy 50, no chyba że tutaj dostaniemy jakiś cudowny, cudowny heal 100% za nic. Jasne, co to mamy? Szansa na ucieczkę. No dobra, no to uciekamy, tak? To uciekamy. Jak mamy szansę na ucieczkę, to idziemy po pokojach i uciekamy. Przynajmniej coś skorzystamy z tego, nie? A nie to co druid nic nie uciekał, magiem przynajmniej coś uciekniemy. No to nas pchnie parę pokoi do przodu. Oczywiście nie rozwiąże naszych problemów. No ale zbliży nas do 50 pokoju. Może uda się tego 50 bossa jeszcze klepnąć przed zamknięciem lochu. No i dobra. Jeszcze jeden fajcik, żeby mieć z jeden klucz w razie czego. Trochę pech, że dostałem tam złoto. Aha, no to uczciwe, nie? Uczciwe, co? O, ale skrzynka.
Znowu złoto, świetne skrzynki. Myślę, że skręcimy tu, bo tu będzie troll, a nie koło.
Oby nie zagrało ci na nosie.
A cóż mam do stracenia, moi kochani? Jak i tak już prawie nie żyję. Co mam do stracenia? Mogę tylko zyskać kluczyk. No, widzicie? I z którego skorzystamy oczywiście od razu z automatu.
Miejsce zostało zbezczeszczone.
Z automatu z niego skorzystamy, dostajemy pasek. Z automatu korzystamy z następnego kluczyka, dostajemy
W tym pomieszczeniu znajdziesz skromną rekompensatę za twoje wielkie cierpienie.
kupę. <laughs> Dostajemy kupę. W tym pomieszczeniu idziemy dalej.
Idziesz i nie zobaczysz. Ktoś musiał być wredny, żeby zastawić.
Idziemy tutaj. Próbujemy uciec. Udało się. No i dobra, no to mag dostanie po prostu sobie bossa 50 jeszcze tuż przed końcem eventu, więc nie jest źle, tak? Locha nie zrobi, ale se bossa zabije, nie? Bo na bossa nam raczej w te parę godzin się zrespi, to tak? 9 godzin, 36% nam powinno wystarczyć na tego bossa, nie? Kamień, odporność, jakieś badziewia, dobra, nie ma tu nic fantastycznego. Zakładamy z powrotem to, co mieliśmy. No jest spoko. Podsumowując, mag zrobił jeden run i ma szansę zabić 50 bossa, czyli idealnie półtorej runa ma szansę zrobić. Jeśli chodzi o druida, zrobił jeden run i czy ma szansę zabić 75 bossa? Małe, ale jak to mówią, dopóki piłka w grze, wszystko się może wydarzyć. Także moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o legendarny loch. Już tutaj nie będę wam nagrywał oddzielnych odcinków z tego, co się uda za 30% zrobić. Po prostu zobaczycie na następnym odcinku, czy udało się zabić tego 50 i 75, czy nie. Po epikach. Szczerze liczyłem, że u druida uda nam się popchać drugi raz, ale przez te dwa ostatnie rany, szczególnie te rany, które były w odcinkach dla wspierających, i druid i mag dostali takie RNG, że zweryfikowało brutalnie wszystkie możliwe dróżki, ścieżki i marzenia. Także niestety tak to się źle skończyło. Dobra, my już mamy to wszystko rozmontowane, więc ja już sobie tego ringa nie podniosę dzisiaj na więcej. To też chyba mam rozmontowane dokładnie. Więc widzimy się w normalnych odcinkach, które nie wiem, jak będę nagrywał. Oczywiście dostaniecie je o cywilizowanych godzinach jak zawsze. Natomiast ja nie wiem, jak będę to nagrywał. Druida mogę generalnie nagrać dość szybko. Maga natomiast no, będę starał się do 18 próbować tego żółwia bić i chyba że nagram odcinek po prostu bez awki, a awkę po prostu sobie doklikam, wiedząc już, czy się siądzie, czy się nie siądzie. Także moi drodzy, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam lepiej legendarny loszek poszedł niż mi.
No szczerze wiadomo, jak ktoś tutaj klika często, to jemu dużo lepiej te lożki idą. Natomiast ten loch jak kolejna rzecz z ostatnich dodatków, kolejna rzecz, która w ogóle nie jest skierowana do graczy free to play, praktycznie głównie służy do baitowania na grzybki, tak jak arenka, która każe wam runy wymieniać za grzybki, tak jak no, tak jak właśnie ten legendarny loch, tak jak beryle, które właśnie zmuszają was do tego legendarnego lochu, jak chcecie mieć więcej beryli, no i tam wiele, wiele innych rzeczy. Gra idzie w jednym kierunku, jak Berserker na przykład, tak? A gra idzie w jednym po prostu kierunku, już czysto na chama sępić szmalec, bez wazeliny, po prostu wchodzenie na grubo w portfel gracza, który chce coś tam sobie pograć. Natomiast my się staliśmy odporni na to i staramy się coś tam robić. Zobaczcie, 290 level zaraz blisko, także i Maguś niedługo na 300 wskoczy. Będzie to bardzo, bardzo fajne, szczególnie że tutaj w strefie mroku już jesteśmy w cyrku. Druid jest w piekle, więc już gonimy tą strefę mroku też z druidem. Tu jeszcze mamy 3 lochy zaległe, więc tutaj też będzie ponad level. No zobaczymy, będzie śmiesznie. Ale to tyle, bo to jest odcinek o lochu legendarnym, więc to wszystko. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Siemano i pa pa!